Niemieckie media dziwią się, że Polska jest przeciwko przymusowej relokacji migrantów. Sueddeutsche Zeitung pisze z wyrzutem, że celem polskiego rządu jest obrona swoich interesów. Zaraz, zaraz. Polski rząd broni interesu Polski?
Co za przypadek.
No to faktycznie skandal. Pamiętacie, jak politycy Platformy Obywatelskiej próbowali przekonać Was na niemiecką nutę, że jako kraj jesteśmy przygotowani na każdą liczbę uchodźców, a imigranci mogą nas naprawdę ubogacić. Co się stało, że Niemcy, Francja czy Szwecja już nie chcą tego ubogacenia? Dlaczego w żałosnym akcie desperacji próbują ściągnąć haracz od tych państw, które od początku mówiły, jak skończy się to szaleństwo? Ustalmy fakt. Od 2004 lutego 2022 roku, czyli dnia początku agresji Rosji, granicę polsko-ukraińską przekroczyło ponad 12,5 miliona uchodźców z Ukrainy. Pół miliona schroniło się w polskich domach u polskich rodzin. Nie tak jak w Niemczech, gdzie uchodźców umieszczano nawet na terenie nazistowskiego obozu koncentracyjnego w Dachau. Wyobraźcie sobie, co by się działo w mediach, gdyby ktoś w Polsce wpadł na pomysł umieszczenia uchodźców w niemieckim obozie Auschwitz. Niemcy są mistrzami w przerzucania swoich problemów na innych. Kiedy w 2016 roku kanclerz Merkel przyznała, że Niemcy nie były gotowe na przyjęcie miliona uchodźców, po cichu zmieniła taktykę. Na Morze Śródziemne wypłynęły statki zakupione przez niemieckie organizacje pozarządowe, które przerzucały uchodźców z Afryki do Włoch lub Hiszpanii, zamiast do Niemiec. Genialne. Wszystko oczywiście w imię ratowania ich przed utonięciem. Tego się z niemieckich mediów nie dowiecie. Dlaczego? Bo Niemcy w ciągu ostatnich 5 lat wypłaciły około 200 dziennikarzom 1,5 miliona euro za tworzenie pozytywnej dla siebie narracji. Tak wyglądają ich wolne media, o których tak często krzyczą. Ten schemat płacenia za powielanie niemieckiej propagandy wykorzystują też w Polsce. To dlatego słyszymy skandaliczne treści głoszone przez Grabowskiego, Engelking czy Grossa. To dlatego słyszymy te wszystkie kłamstwa na temat Polski w niektórych mediach. To właśnie po to niemiecki bank GLS emituje obligacje warte 100 milionów euro na wspieranie wybranych mediów w Polsce. Zrobią wszystko, żebyście uwierzyli w niemiecką propagandę, bo to się im opłaca. Zmuszanie niepodległych, suwerennych państw do czegokolwiek jest przykładem upadku wartości, jakie tworzyły Unię Europejską. Szantażują Polskę i żądają de facto okupu. To jest ta Europa wartości.